Hej wszystkim, witam w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony jak zawsze Kinga. A dzisiaj pokażę Wam mój haul z Vinted i lumpeksu, także zapraszam. Ogólnie Wam powiem, że dzisiejszy haul będzie taki bardziej spodniowy. Kupiłam dużo spodni po prostu i tak jakoś wyszło, e, tak, więc przechodzimy do pierwszych rzeczy. A i to ogólnie jeszcze nie jest wszystko, dzisiaj jeszcze przyszły mi jedne buty, <laughs> e, które później będą odebrane i tu chyba nie ma jednej bluzki z tego, co tak patrzę, także będę tego szukać za chwilę, a najpierw przemierzymy to, co tutaj mam. Moje zakupy ogólnie wyszły z tego, że chciałam sobie kupić czarne, szerokie spodnie, bo takich nie miałam, więc stwierdziłam, że kupię sobie po prostu spodnie. A jak kupiłam spodnie, to stwierdziłam, że nie mogę jakby od jednej osoby kupić jednej rzeczy, bo to mi się trochę nie opłaca, więc tego wszystkiego no wyszło trochę, ale zaczęło się właśnie od tych spodni. I to słuchajcie, są najzwyklejsze, najzwyklejsze, najprostsze czarne spodnie, szerokie. E, można powiedzieć, że są takie a la cargo, bo tutaj mamy, wiecie, te, te kieszonki takie po bokach. E, no i już Wam pokażę, jak to wygląda. Tak wyglądają te spodnie i tak jak Wam mówiłam, o to są po prostu zwykłe czarne spodnie, których szukałam. I uwaga, to są jedyne spodnie, które były mi dobre w pasie, bo tutaj mamy gumkę. I <laughs> czego chcieć więcej w spodniach? Tego, żeby one pasowały po prostu. Fakt, że długość oczywiście trzeba było skrócić, bo jak wiecie, jestem po prostu krasnalem i wszystko jest dla mnie za długie. Także e, długość trzeba było skrócić, ale po skróceniu jakby spodnie są po prostu świetne i to jest to, czego szukałam i dlaczego powstał ten haul. Także tak, spodnie numer jeden. One kosztowały piętnaście złotych, także... I jak coś nie mówię Wam cen y, z tą ochroną kupującego i nie mówię Wam y, jakby całości z przesyłką, tylko mówię Wam ceny, które jakby jak wchodzicie na Vinted, to widzicie. Także te spodnie kosztowały piętnaście złotych. Jak jesteśmy już przy spodniach, to zostańmy przy spodniach. Mam tutaj dwie pary spodni garniturowych i tak, te nie są wyprasowane, I'm sorry, ale... <laughs> Ale tak. E, słuchajcie, te spodnie garniturowe, obie pary były od jednej osoby. Tutaj macie pierwsze spodnie i pozwolicie, że ich akurat nie będę zakładać, no bo no nie przygotowałam się, nie wyprasowałam ich, także przepraszam. Ale to są, słuchajcie, spodnie w takim brązowym kolorze. No powiem Wam, że naprawdę fajnie. One były również skracane na długości i zwężane. Niby to, słuchajcie, X S K, a miałam wrażenie, że wyglądały jak M K. Także to dowodzi tylko tego, że nie przejmujemy się rozmiarami, tylko czasami nasze rozmiary po prostu na nas nie pasują i to jest jakby wina marki typowo, a nie, a nie nas. Także słuchajcie, to są spodnie garniturowe brązowe, one są z Sinsaya X S K i kosztowały, uwaga, dychę. Jakby Drugie spodnie garniturowe od tej samej osoby również kosztowały dychę i to są tym razem szare spodnie garniturowe. E, myślałam ogólnie, że to są identyczne spodnie, bo to też jest Sinsay, to też jest X S, ale się okazało, że nie. I na przykład w tych nie trzeba było mi aż tak tutaj zwężać, także spoko. E, na długość oczywiście były zwężane, a teraz Wam pokażę, jak wyglądają na mnie. Więc słuchajcie, tak prezentują się spodnie garniturowe szare. Przepraszam, one kosztowały osiem złotych. Także spodnie garniturowe szare za osiem złotych. No i tak jak Wam mówiłam, to jest też X S K i myślałam, że są te, ten sam krój, ten sam model co tamte, a te nie były aż tak, nie trzeba było ich aż tak bardzo właśnie zwężać jak przy tamtych spodniach. No i słuchajcie, ja właśnie też jakby jak zobaczyłam te spodnie garniturowe jeszcze od jednej osoby, to yy, po pomyślałam sobie, kurczę, przecież ja nie mam spodni garniturowych, mam tylko jedne czarne, więc dobrze jest mieć więcej. Także... Em, tak się prezentują szare spodnie garniturowe. Chciałam też, żeby one były minimalnie szersze, bo ostatnio właśnie polubiłam bardzo szerokie spodnie. Także spodnie numer trzy. No i słuchajcie, teraz gładko przeszliśmy do spodni numer cztery. To są spodnie również od tej samej osoby, od tej samej osoby kupiłam co spodnie garniturowe. Te spodnie kosztowały piętnaście złotych. I są to białe spodnie sztruksowe. Ja ogólnie do jasnych spodni nie jestem, nie byłam za bardzo przekonana, ale słuchajcie, te mi się strasznie podobają, do tego są sztruksowe, a ja kocham sztruksowe spodnie, bo są ciepłe. Więc na zimę, na jesień po prostu kocham sztruks. Więc tak wyglądają te spodnie i o dziwo, ich też nie trzeba było zwężać w talii. Trzeba było je skrócić, oczywiście, ale tak się one prezentują. Tak wyglądają i one właśnie kosztowały piętnaście złotych, ale w związku z tym, że była jedna wysyłka do wszystkich spodni, to też to trochę mniej mnie wyszło finalnie. No i słuchajcie, białe spodnie, co myślimy o tym? Tak, nie? Dajcie znać na dole w komentarzach. Mówię, ja się przekonałam do tych spodni, nie wiem, czy będę chciała mieć jeszcze jakieś jasne spodnie. Te spodnie to jest jeden z najlepszych <laughs> zakupów po prostu tego haula, ale tak, to są spodnie, do których się przekonałam i wydaje mi się, że są spoko. Także dajcie znać w komentarzach na dole, co myślicie. Jak już jesteśmy przy spodniach, to zostańmy przy spodniach. Kolejne spodnie i do nich jestem najmniej, najmniej przekonana, szczerze Wam powiem. To są spodnie, które kosztowały osiem złotych i ogólnie na zdjęciach one wyglądały, że będą szerokie, tak jak wszystkie inne spodnie. A one mi się tak opinają w udach i jakby okej, spoko. Nie wygląda to aż tak źle, pomijając to, co tutaj wystaje. Pokażę bliżej. Widzicie? Tutaj odstają te spodnie. No i pomijając to, jeszcze by jakoś to uszło. Ale ja się czuję po prostu strasznie niekomfortowo w tych spodniach, wiecie, jakby, że fakt, że kosztowały osiem złotych i powiedziałam, a no i też one mają taki trochę niższy stan, w sensie niższy niż ja zazwyczaj noszę. I to też jest takie Mam taką manierę, że po prostu cały czas chcę podciągać te spodnie, a ich bardziej się nie da, nie da po prostu podciągnąć. Nie wiem, czuję się nie za, nie za bardzo komfortowo w tych spodniach, ale też dajcie znać, co o nich myślicie. Ogólnie mi się mega podobają te spodnie. Są fajne. Tutaj mają jakieś... Tutaj mają jakieś takie, wiecie, takie... Nie wiem, jak nazwać nawet, ale takie te. Tutaj mamy też kieszonki, więc ogólnie spodnie są bardzo ładne. Ale czuję się tak niekomfortowo, bo jeden ruch, czuję, że taki jeden, wiecie, taki <laughs> mocniejszy ruch i on mi po prostu pęknął. Nie wiem, co myśleć, szczerze mówiąc, o tych spodniach. Kosztowały osiem złotych, tak dobrze pamiętam? Tak, osiem złotych kosztowały, więc nie jest to fortuna i nie wiem. Dajcie znać, co myślicie o tych spodniach po prostu. A i to słuchajcie, w ogóle były spodnie, których, o widzicie, to już dalej nie mogę nogi podnieść, widzicie? Których nie trzeba było skracać. To były jedne spodnie, których nie trzeba było skracać, także to jest na plus. Kolejne spodnie, w których, słuchajcie, czuję się, jakbym nosiła piżamę. Naprawdę. Te spodnie może nie są jakieś najpiękniejsze na świecie, ale słuchajcie, mi się tak one podobają. I ja naprawdę czuję się, jakbym nosiła piżamę, jakby dół, dół spodni od piżamy. Są tak wygodne, tak wygodne są te spodnie. Kosztowały, słuchajcie, dziesięć złotych. Ja po prostu kocham spodnie za dziesięć złotych. Więc e, spodnie kosztowały dychę i również, uwaga, to jest sztruks. Również są sztruksowe, są milusie, są fajne, są luźne, czyli takie jak ja bardzo lubię spodnie. Są wygodne, mogę z nimi, słuchajcie, robić tutaj wszystko w tym momencie. Mogę to nawet jakiś szpagat teraz <laughs> zrobić. Te spodnie to jest jeden z najlepszych zakupów po prostu tego haula. No nie wiem, co mam więcej powiedzieć, no są prześwietne te spodnie. Ich też nie trzeba było skracać, one tutaj mają taką... Taką, wiecie, taką zakładkę jakby już zrobioną zaszytą, więc też nie trzeba było ich skracać. Jedyne co to fakt, trzeba by było, trzeba było je minimalnie zwężyć, ale słuchajcie, no spójrzcie na te spodnie i powiedzcie, że one nie wyglądają jak piżama. Ale rozum-, rozumiecie to? I idziecie sobie na miasto jak w piżamie. No przecież to jest naj-, najpiękniejsze uczucie na świecie, że możecie sobie wyjść na miasto, wyglądać dobrze, a czuć się jak w piżamie. To jest prześwietne. Kocham te spodnie. dziesięć złotych, no czego chcieć więcej od spodni. Słuchajcie, przebrałam się z powrotem w te czarne spodnie, żeby jak najlepiej, żebyście jak najlepiej zobaczyli górne części ubrań, które też kupiłam. I słuchajcie, tutaj mamy po pierwsze taką e, bluzko-koszulę z krótkim rękawkiem. Ja, słuchajcie, już miałam ją założoną na jeden taki luźniejszy em, koncert. I słuchajcie, to jest... To jest świetne. Tak ta koszulka wygląda. Ja ogólnie sobie spięłam ją tutaj agrafką przy dekolcie, ponieważ jak tego nie zrobiłam, to dekolt miałam tutaj. Kończył mi się tutaj dekolt. No ja nie jestem zwolenniczką takich wielkich dekoltów, więc sobie spięłam to agrafką. <laughs> Ale ogólnie tak, bluzeczka. Ona jest z takiego... Może to się muślin? Muslin nazywa? Muślin, muslin?
Coś takiego, z takiego materiału fajnego. I słuchajcie, bluzka kosztowała dyszkę, także już Wam zakładam, pokazuję, jak to wygląda. Oczywiście też jest trochę niewyprasowana, I'm sorry. Tak wygląda ta bluzeczka i słuchajcie, zobaczcie, tutaj gdzie macie ten ostatni, ostatni guziczek, tutaj się kończył dekolt normalnie. Czyli no już jakby pod biustem, więc no więc też stwierdziłam, że jakby no nie chcę tutaj niczym świecić, <laughs> że tak powiem. Więc po prostu spięłam sobie tutaj to agrafką u góry i powiedzcie, czy to wygląda na spięte agrafką. No nie. A mój komfort po prostu wszedł na wyższy poziom. Dzięki ag- jednej agrafce. Słuchajcie, agrafki to jest naj-, najpiękniejsze, co powstało. Agrafki. Zawsze miejcie je w domu. No i słuchajcie, ta bluzeczka naprawdę jakby ona jest, jest bardzo taka, wiecie, bardzo taka przewiewna, bardzo taka luźna, ale czy na jakieś takie bardziej casual, casualowo formalnie, bardziej, ym, bardziej casualowo elegancko, czy po prostu, nie wiem, w ciągu dnia zwyczajnie, zawsze możecie taką bluzeczkę sobie założyć i mówię, ona nie dość, że jest przewiewna, jest wygodna, czego chcieć więcej, nie spocicie się w takiej bluzeczce, bo wszędzie macie tutaj przewiew. No i mówię, i do wszystkiego, i do spodni, czy do spódniczek, jakbyście chcieli na przykład takie długie spódniczki, to taka bluzka fajna też. Też mi się wydaje, że będzie spoko. Także taka oto bluzeczka za dziesięć złotych. Słuchajcie, z Vinted przechodzimy teraz do Lumpeksu i słuchajcie, moja najnowsza nabyta rzecz w Lumpeksie to jest ta bluza. I to jest krój bluzy, który bluzuje. To jest najlepszy krój bluzy, jaki może być. Fakt, że nie ma kaptura, ale bez kaptura da się żyć. Mamy tutaj zakładaną przez głowę bluzę z zameczkiem, czyli jak chcemy sobie o tutaj podpiąć pod szyję, to możemy to zrobić. Czy jeżeli chcemy sobie rozpiąć kawałeczek, żeby tylko tutaj było, możemy. Czy jak chcemy sobie rozpiąć mocniej, to też możemy. Ja najbardziej lubię nosić takie bluzy właśnie tak pół zapięte i wtedy sobie tak wywijać ten kołnierzyk. I słuchajcie, to jest bluza, za którą zapłaciłam, uwaga, uwaga, cztery złote. Poszłam do Lumpeksu i słuchajcie, była promocja na wszystko minus pięćdziesiąt i mówię, no nie, to jest mój szczęśliwy dzień. I co? I znalazłam tą bluzę. Nie ma, słuchajcie, żadnych, nie widziałam. Gdzieś tylko jakaś taka mała nitka była, ale ja chyba ją ucięłam. To jest jedyna wada. Tutaj macie takie niteczki, nie wiem, czy tutaj to widać, ale tutaj są takie niteczki. I to jest jakby jedyna wada tej bluzy. Za cztery złote, przypominam, ona kosztowała cztery złote. Więc to jest jedyna jakby wada taka fabryczna. Coś, co mi nie do końca leży, to jest ten napis z tyłu, ale z tym da się żyć, z tym da się żyć. Ważne, że z przodu dobrze ona wygląda. Tutaj mamy napisane Limited Edition, także słuchajcie, jestem z limitowanej edycji i ta bluza także, bo kosztowała cztery złote. Także to jest jedna z moich ulubionych bluz, jest strasznie ciepła, pod spodem ma miśka, jest normalnie, słuchajcie, misiek. Także naprawdę jest strasznie ciepła ta bluza, więc teraz na zimę idealnie. No i co jeszcze mogę o niej powiedzieć? To jest bluza, która po prostu bluzuje, która jest najlepszą bluzą, jaka może być. Jeszcze za cztery złote, no proszę Was. No i słuchajcie, przed ostatnią rzeczą, którą kupiłam z Lumpa, nie, w sumie ostatnią rzeczą z Lumpeksu, to jest, słuchajcie, sukienka. To jest taka zwykła sukienka.
Długa, z długim rękawem, taka bardziej sweterkowa. Ona ogólnie z tego co widziałam, ona jest tak, ona jest z Sinsaya i z tego co pamiętam kosztowała chyba też jakoś dychę, osiem złotych dychę, coś takiego. I słuchajcie, ona była wtedy z metką. To była nówka. Nówka za dychę albo osiem złotych z Sinsaya, takie o, takie o. Widzicie to? Taka ładna sukienka. Ym, no i no co, no przymierzę, pokażę jak to wygląda. Słuchajcie, teraz patrzę, że ona nie jest do ziemi, tylko ona jest taka, taka trzy czwarte. Przepraszam, Basia, co mi wchodzisz pod stópki? Taka bardziej trzy czwarte ona jest. Co, słuchajcie, co według mnie jest minusem w takich sukienkach, jeżeli jest się po prostu niską osobą, to to, że tutaj powinno być jakiś taki pasek dodatkowo do każdej z takich sukienek <laughs> albo coś takiego. Dlaczego? Nie wiem, jak inne osoby mają, ale ja mam dosyć... Mam tułów za długi w stosunku do nóg. Moje nogi są po prostu krótkie. Więc jeżeli e, tego się już nauczyłam, jeżeli chcę sobie wydłużyć optycznie nogi, to zakładam sobie gdzieś tutaj mniej więcej w talii pasek na przykład, albo coś. Ja dlatego zawsze noszę spodnie z wysokim stanem. Czekajcie, zdejmę te kapcie. Dlatego, jakbym miała tutaj teraz pasek w tym momencie, to bym wyglądała optycznie na wyższą. To taki tip dla Was, dla niskich osób. Wspierajmy się wszyscy. I słuchajcie, ogólnie jeżeli chodzi o tą sukienkę, to mi się bardzo podoba, jest fajna. Może minimalnie, słuchajcie, te rękawy mam takie, takie minimalnie przykrótkie, wolałabym, żeby były trochę dłuższe, ale ogólnie cała sukienka prezentuje się całkiem ładnie. Nie wiem, czy mi się, czy mi leży jakby ten kolor, ale czekajcie, wezmę teraz pasek. Dobra, nie mogę znaleźć swojego, wzięłam Szymona jakiś pasek. Wezmę teraz sobie taki pasek i no nie zapnę się, no ale jakby chcę wam pokazać, że jeżeli sobie teraz, o, tutaj dam taki pasek, to wyglądam na wyższą. <laughs> I słuchajcie, właśnie to, to właśnie, taka mała rzecz, a robi tyle i teraz mi się na przykład o wiele bardziej podoba ta sukienka i o wiele lepiej się w niej czuję, mimo że dalej czuję, że mam krótkie nogi, no bo no tego sobie nie wydłużę normalnie, tylko optycznie, ale dzięki temu, że mam ten pasek, to wygląda to jednak troszeczkę lepiej i ta sukienka też nie jest taka blada wtedy mi się wydaje. Także dajcie sobie, co myślicie, czy lepiej z paskiem, czy lepiej bez paska? Dajcie znać, co myślicie. A słuchajcie, jeżeli chodzi o moją ostatnią rzecz z tego haula, to muszę poczekać, bo dzisiaj ma przyjść paczka z moimi butami, a chcę je wam pokazać. Także e, słuchajcie, teraz robimy sobie krótką przerwę. Dla was to są, będą sekundy. Także przechodzimy za trzy, dwa, jeden po prostu do pokazania butów. Słuchajcie, mam moje buty, także lecimy dalej z haulem. I słuchajcie, to są buty wzorowane na wyglądach U G, uksów, nie wiem jak się, nie wiem jak to się mówi. W każdym razie są to takie butki. Ja lubię nazywać te, te, te buty ciapciakami. To jest takie ten, takie moje powiedzonko, także to są moje ciapciaki nowe. E, no i ogólnie słuchajcie, przymierzymy je od razu, bo zamówiłam trzydzieści sześć z Vinted. E, niby wkładka będzie, powinna być dobra, no ale zobaczymy, czy będą dobre. Chciałam, zależało mi też, żeby one miały troszkę wyższą tutaj podeszwę. Let's see, czy będą mi dobre. Ha?
Są git. Tak one wyglądają. Spójrzmy sobie bliżej na te butki. No oczywiście one są praktycznie nówki, także ja bym musiała je trochę jeszcze rozchodzić, ale wydają się wygodne, jak wyglądają. Z daleka jeszcze jedna noga, druga noga. Także myślę, że będą, że będą git. Jak to wygląda tak tutaj? Wygląda, jakbym miała kapcie założone, ale to ko- kocham to w ciapciakach właśnie, że one wyglądają, jakbym miała po prostu kapcie założone. Ja tego je kocham. Także <laughs> słuchajcie, buty kosztowały mi pięćdziesiąt złotych. Mówię, to są ogólnie po prostu jakby, no można powiedzieć podróby po prostu ug, ugów, uksów, jak zwał, tak zwał. Miałam rok, rok temu chyba, czy dwa lata temu kupione podobne buty, tylko na, na niskiej podeszwie z jakiegoś, nie wiem, też jakieś podróby tych ugów, uksów. I po dwóch latach ogólnie byłyby spoko, gdyby nie to, że przez przypadek uwaliłam je farbą do pokoju. Także miały po prostu plamy i no nie chciałam chodzić w poplamionych butach, więc musiałam kupić sobie nowe, a tamte też kosztowało pięć dych i trzymały się bardzo dobrze. Zobaczymy, czy te też będą się trzymać dobrze. A tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie mojego filmu. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zejdź, zejdźcie na dół i zasubskrybujcie mój kanał, żeby oglądać więcej filmów i żeby mi się zrobiło miło. <laughs> Także ym, tak, jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i dajcie znać w komentarzach, która rzecz Wam się najbardziej podobała. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych filmach. Pa!